No gdzie się to, moi kochani, no teraz już to jest sporadycznie, te dudy, bo dawniej to się grało na wesela, grali dawniej to grali duże skrzypce, to była ta właśnie tym archaicznym stylem, a my tu grali z córką, a teraz, tak, teraz spora, teraz się tak gra bardziej na koncertach, bo to i na, są takie spotkania duże, bardzo to dobrze, że to robią. No i festiwale przede wszystkim, bo te kapele dostają, jak się to goda, te autentyczne, yy, to dostają taki, jak się to goda, łodzywa, wszystko łodrzewio.
Tak góralska muzyka odradza się podczas Festiwalu Folkloru Górali Polskich w Żywcu, który jest integralną częścią Tygodnia Kultury Beskidzkiej. Mówił nam o tym muzyk ze Szczyrku Antoni Gluza. Podczas prezentacji konkursowych festiwalu w parku obok Żywieckiego Zamku rozmawialiśmy także z twórcą Festiwalu Folkloru Górali Polskich Tadeuszem Trębaczem, który podczas T K B dwa tysiące piętnaście obchodził swoje urodziny.
Nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam.
Cieszę się bardzo, panie, że ja tyle kiedyś tam pomyślałem nad czym, robiłem tak, mi tata mówili, rób dobrze albo w ogóle nie rób.
Ostatni uczestnicy dzisiejszego dnia konkursowego. Myślę, że na koniec taki bogaty występ wam dali, także Syćka będziecie zadowoleni, coście tutaj dzisiaj do nas dotarli.
I że do tej pory to trwa, bo to przecież zaczęło się od siedemsetlecia miasta Żywca.
A mam nadzieję, że inne dni nie będzie tak ciepło, że nie odstraszy tych uczestników i że przyjadą wszyscy i będziemy sobie mogli dłużej siedzieć, a nie zawodźcie, że jeszcze tu są jutro i pojutrze, także codziennie możecie sobie przychodzić, bo od godziny dziesiątej są my tu zawdy z wami.
W tym czasie nam cała oprawa artystyczna wyszła bardzo dobrze, no to pomyślałem o przeglądzie o nazwie Żywieckie Gody, kolędnicy i obrzędy, i te zespoły obrzędowe.
Moi kochani, nas,
To się udało, no to poszedłem za
Dziękujemy komisji naszej, która z nami siedziała, moi drodzy.
nasze jury, które było od początku oceniało naszych dzisiejszych
ciosem, wymyśliłem Festiwal Górali Polskich, a później no to tak, przeglądy, nie przeglądy, konkursy i tak dalej.
twórców, solistów, instrumentalistów w składzie Anna Borucka-Szotkowska, przewodniczący komisji, muzykolog.
Przez to miałem zawsze koło siebie bardzo dużo ludzi, coś by się wzajemnie rozumieli, no i tworzyliśmy to, co do dnia dzisiejszego istnieje.
Przyklepojcie i przyklepojcie, bo siedziała tu wytrwale, moi drodzy, a jeszcze będzie z nami całe dni
No to tylko mogę się cieszyć. No.
Warto porównywać, jak śpiewają i grają górale w różnych...
siedziała jeszcze jutro i pojutrze, nie ma
Ale jest postęp.
Moi drodzy, Stanisław Michałczak, muzyk, wielki brawa.
Dużo. W międzyczasie powstała szkoła muzyczna w Żywcu. Przyczyniłem się do tego.
Zbigniew Wałach, muzyk
Ludzie są już przyuczeni do grania.
oraz Marta Jekiełek, sekretarz komisji.
Przecież to, co robi teraz szkoła muzyczna, te, ten dział
Wielki brawa.
Dziękujemy wam pięknie.
y, folklorystyczny, bracia Golcowie, to jest, to jest ogromny postęp.
Na dziś macie wolne, no ale myślę, że tyle mieliśmy tu tych solistów, instrumentalistów, że trzeba będzie sobie dobrze przemyśleć, co i jak, bo naprawdę wysoki bardzo był poziom.
Oni nie tylko są uzdolnieni, ale, ale te uzdolnienia są rozwijane.
A moi drodzy, co byście też wiedzieli, ko, ko, dzięki komu my tu są, jakich dobrodziejów my tu mamy, że T K B się odbywa, to moi drodzy, pytam was pięknie, co byście przyklepali.
A to dla mnie, jako byłego nauczyciela i, i nazwijmy to działacza kultury jako takiego, to jest wielka radość.
Hej na Pawlicące Józek ławce!
Pasie na rozśpiewa raz gwizdana, trzeci raz płacę.
No, no żyje, to no, staramy się to jeszcze jako trzymać, żeby to jeszcze e, się trzymało kupy, nie? No bo to jest, tu jeżdżimy prawie od, od założenia Górali Polskiej od siedemdziesiątego piątego roku i super te festiwale są, w sumie, bo to ludzi łączy i ta kultura się tak jedno z drugim spotyka i że to się ta, ta tradycja tak nie ginie, bo to się rozwija bardziej, nie? Czy to jest Szczyrk, Wisła, pierwsza była Wisła, potem był Szczyrk, potem Żywiec doszedł, Maków Podhalański i to, właśnie te miejsca, te miasta dochodziły.
Ale który nie wią, chłopcy mnie kochają, ale który nie wią.
Z Tadeuszem Trębaczem rozmawialiśmy o jego książce, a także o jego działalności kulturalnej z czasów województwa bielskiego.
Ja napisałem pięć lat temu historię kultury Żywiecczyzny w zarysie i ta książka otrzymała nagrodę Orkana ogólnopolską. To było o ludziach, którzy tworzyli na Żywiecczyznę, wyjechali z Żywiecczyzny, zrobili coś dla świata nauki, kultury, dla gospodarki, nie tylko na Żywiecczyźnie, ale poza Żywiecczyzną. To później wydawało mi się, że trzeba coś napisać o swoim żywocie. Napisałem drugą książkę zatytułowaną Hej, ode wsi do miasta. Począwszy od okresu mojego narodzenia, było to osiemdziesiąt dwa lata temu, poprzez współpracę z ludźmi na terenie Żywiecczyzny i całej, całego województwa bielskiego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku zostałem usunięty ze stanowiska przez ten czas pełniącego obowiązki wojewodę bielskiego. No to się zabrałem za odtworzenie mojej dawnej działalności kulturalnej. Założyłem chór Akord, prowadziłem dziesięć lat, ale zbierałem materiały do tej drugiej książki. Są to opisy nie tylko wydarzeń, ale ludzi, którzy się przyczynili do tego, że zostaliśmy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku ogłoszeni przez Ministerstwo Kultury i Sztuki za najlepszą działalność kulturalną w kraju.
No to teraz zanim się popakują, pozbierają, a jeszcze dyplomy mam dla was. Dla Magdzi. Która to Magdzia? Proszę.
Było wielkie te wyróżnienie, radości dużo i za rok zostałem zwolniony przez tego pana, jak wspomniałem, z pracy.
Dla Karolinki. No i dla mistrzyni wielkie brawa jeszcze raz. Niezorane.
Od mego miłego, od Mego miłego zaniedbane, od mego
W Żywieckim Parku rozmawialiśmy także z Moniką Wałach-Kaczmarzyk o zachęcaniu dzieci i młodzieży do śpiewania i grania w zespołach regionalnych.
Koniakowski pole na pięknej rowinie, rozpuścił tam Jasinek, cztery brane konie, rozpuścił tam Jasinek.
No właśnie, tak to u nas wychodzi w Jaworzynce, że za bardzo nie zachęcać nie trzeba. Oni się sami upominają, że ja jeszcze w tym roku nie śpiewał, a ja tam nie jechał na ten konkurs, ja by chciał jeszcze jechać, albo chciała. No i trzeba się pozbierać, zgłosić i jechać występować. Same się dzieci garną.
Ten czerwiony grzebiczek, grzebiczek, ten czerwiony grzebiczek.
Myślę, że to taka mała moda teraz nastała i my się osobiście z tego bardzo cieszymy, bo dużo nakładu to pracy nie kosztuje. Wystarczy trochę zachęcić dzieci, coś im pokazać, zachęcić do śpiewania, do tańczenia i myślę, że sa- oni same, sami chcą.
Bo się mi kółeczko połamało. Jak ci się złomało, daj go sprawić.
Monika Wałach-Kaczmarzyk prowadzi dziecięcą kapelę Mała Jetelinka.
Bo tak jedni przychodzą, jedni odchodzą. Na dzień dzisiejszy może to będzie z jakich dwadzieścia dziecek. Ale jak w porywach się jakoś uroczystość trafi, większą, na przykład kościelną, nie tak dawno był jubileusz naszego księdza, który od nas pochodzi, a jest, został biskupem w Kanadzie, więc jak się tych dzieci zebrało, to było nas ponad trzydzieści. Wszyscy chętnie zagrali, zaśpiewali, bo niektóre już odeszły do gimnazjum czy dali do szkół i no nie zawsze im mają czas, żeby przychodzić na próby i ćwiczyć, a ćwiczymy przynajmniej ze dwa razy w tygodniu. Także te najmłodsze mają co robić, a te starsze potem już dochodzą do nas na jakieś ważniejsze okoliczności, okazje, a istnieje zespół już, no właśnie rachujemy to, bo w przyszłym roku chyba będzie trzydzieści roków. I wtedy my to zaczęli w osiemdziesiątym siódmym, szóstym roku. W osiemdziesiątym szóstym roku my zaczęli coś z moim byłym mężem, nie żyjącym już dzisiaj mężem, zaczęliśmy grać, śpiewać, uczyć te dzieci w Jaworzynce.
Konie rozpuścił, rozpuścił, nie może pochytać, ej, musiał się nad nimi żałośnie rozpłakać, ej, musiał się nad nimi żałośnie rozpłakać.